Złote myśli. Pomagamy z sukcesem.
Podejdź tu. Rozglądasz się dookoła i dostrzegasz umięśnionego człowieka, który stoi za kratami i macha do ciebie ręką. Podchodzisz, nie do końca rozumiejąc, czego od ciebie chce. Tak? Pytasz nieśmiało. Jesteś niewolnikiem, czy jesteś wolny? Zadaje pytanie człowiek. Oczywiście, że jestem wolny. Odpowiadasz bez dłuższego namysłu. Na pewno? Zatem posłuchaj, opowiem ci historię mojego życia. Kiedyś miałem spory majątek. Wille, lasy, pola, winnice, krowy, owce, świnie. Łącznie posiadałem czterdzieści hektarów ziemi. czterdzieści hektarów! Mało tego, miałem kochającą żonę i dwójkę ślicznych dzieci. Wszystko układało się cudownie. Zarządzałem majątkiem, płaciłem pensję swoim pracownikom i bogaciłem się. Pewnego dnia na przyjęciu u namiestnika podpadłem jego synalkowi. O, arogancki młodzieniec zalecał się do mojej ślicznej żony. Troszkę za dużo wypiłem, więc zdzieliłem młokosa raz i drugi. Poskarżył się ojcu. Oczywiście słowem nie wspomniał o mojej żonie. Namiestnik wpadł w szał. Nakazał skonfiskować mój majątek, mnie aresztować, a z mojej żony i dzieci uczynić niewolników, którzy będą służyć patrycjuszom w Rzymie. Tak też się stało. Trafiłem do lokalnego aresztu. Przez dwa miesiące siedziałem w ciemnej, ciasnej celi. Traciłem nadzieję. Pewnego dnia drzwi mojej celi otwarły się i wyciągnięto mnie na zewnątrz. Wszyscy więźniowie zgromadzili się na środku placu. Dołączyłem do nich. Przyjechał kupiec. W zasadzie był to zarządca areny z samego Rzymu. Gdy usłyszałem Rzym, moje serce od razu zaczęło bić szybciej. Pomyślałem, tam jest moja rodzina. Melron, tak miał na imię trener gladiatorów, chodził od więźnia do więźnia i każdemu patrzył głęboko w oczy. Siedmiu przede mną minął bez słowa. Przy mnie na chwilę się zatrzymał. Spojrzał na mnie i zapytał. Czy jesteś gotów narazić życie w imię wolności, czy wolisz gnić w tej celi niewiedzy i zniewolenia przez następne dwadzieścia lat? To było to, o czym marzyłem. Wolność. Bez chwili wahania wykrzyknąłem. Jestem gotów. Tak właśnie trafiłem do Rzymu.
Gdy dotarliśmy na miejsce, załamałem się. Wiedziałem, że moja droga do wolności prowadzi przez śmierć i zniszczenie innych ludzi, którzy w gruncie rzeczy mają te same marzenia co ja. Gdy ich zobaczyłem, znów się przeraziłem. Większość była zaprawiona w bojach i ich umięśnione ciała pokrywały blizny. Wtedy przypomniałem sobie o mojej żonie i dzieciach. Wszystko stało się łatwiejsze. Przejdę przez to dla nich, pomyślałem. Okazało się, że nie muszę się bić z kumplami z mojego baraku. Mieliśmy walczyć przeciwko zwierzętom lub jeńcom wojennym, a oni nie mieli szans na wolność. Dodatkowo dano mi trzy miesiące na trening umiejętności. Ochoczo wziąłem się do pracy. Po tak długim czasie codziennego, brutalnego treningu byłem gotów. Stałem się jednym z lepszych wojowników w moim baraku. Nadszedł wielki dzień. Moja pierwsza walka. Wielu wojowników było lepszych ode mnie, ale miałem nad nimi pewną przewagę. Nie walczyłem dla sławy, dla pieniędzy czy tylko dla własnej wolności. Walczyłem za wolność mojej rodziny. Z tęsknoty za nimi i przede wszystkim z miłości do nich. Moja psychika była twarda niczym skała. Wyszedłem na arenę. Wokół zobaczyłem dziesiątki tysięcy osób spragnionych krwi mojej lub przeciwnika. To jeszcze nic. Okazało się, że moim rywalem jest Hun. Wyobrażasz sobie? Hun. Hunowie słynęli z okrucieństwa, a ten był wyjątkowo potężnie zbudowany. Nie wiem, jakim cudem go złapali. Spanikowałem. Ej, moment. No właśnie. Złapali go, więc nie może być aż takim mocarzem, na jakiego wyglądał. Dam sobie radę. Mając w myślach obraz żony, ruszyłem na przeciwnika sprintem. Arena miała około trzystu metrów długości. Jednak w ogóle nie poczułem zmęczenia. Zacząłem atakować z furią i ze swego rodzaju pasją, nie dopuszczając do siebie lęku przed tym strasznym plemieniem. Wiedziałem, albo ja, albo on. Hun zręcznie parował moje ciosy. Jednak nie ustawałem w ataku. Nagle poczułem, jak tracę równowagę i ląduję na ziemi. Zostałem podcięty. Ostatnia rzecz, jaką pamiętam, to ruch ostrza nad moją głową. A później stałem już z jego głową w rękach, podnosząc ją wysoko ku uciesze publiczności.
Pierwszy etap miałem za sobą. Udało się. Wszedłem na drogę do wolności. Nie przerywałem treningów. Cały czas ćwiczyłem. A kiedy nie miałem już sił, przypominałem sobie o swoim celu i to motywowało mnie do dalszego działania. Stoczyłem setkę walk i nadal żyję. Codziennie mierzę się ze strachem przed śmiercią, okaleczeniem, przegraną. Mój cel doprowadził mnie jednak do tego momentu, w którym mogłem spotkać ciebie i przekazać ci pierwszą zasadę sukcesu. Wytrwałość to droga do wolności, a wolność to stan umysłu, a nie bogactwo materialne. Zapamiętaj to i z odwagą mierz się z przeciwnościami losu. Jestem pewny, że nie ryzykujesz codziennie swym życiem, tak jak my tutaj na tej arenie. Niech cię prowadzi twój cel. A teraz wybacz, ale czas na moją ostatnią walkę. Po tym pojedynku będę wolny. Do zobaczenia. Pewnie ciekawi cię, co się stało z gladiatorem. Otóż wygrał walkę. Po dziesięciu latach zobaczył żonę i dzieci. Znowu byli razem. Teraz dbał o to, aby nic nigdy nie mogło ich rozdzielić. Morał z opowieści wyciągniesz jak zwykle sam. Jesteś zdolnym i wolnym człowiekiem. Mój komentarz wygląda tak. Sukcesy to mieszanka kilku składników. Planu, wytrwałości, celu, motywacji i jeszcze raz wytrwałości. Ale o tym później. Ten rozdział traktuje o wolności. Pomyśl proszę, dlaczego akurat gladiator opowiedział ci o wolności. Przecież gladiator był niewolnikiem. Tak, ale był to niewolnik, który walczył, żeby być wolnym. Żadni inni ludzie na świecie nie dążyli do wolności z taką wytrwałością i z taką zaciekłością nie stawiali czoła przeciwnościom losu jak gladiatorzy. Czym są zmagania w urzędzie skarbowym czy jakimkolwiek innym w porównaniu z walką na śmierć i życie? Czym jest przemowa przed pięćdziesięcioma osobami w porównaniu z walką na śmierć i życie? Czym jest podjęcie setnej próby spełnienia swoich marzeń w porównaniu z walką na śmierć i życie? Czym jest... Wstaw tu cokolwiek, co ci przychodzi do głowy. W dzisiejszych czasach za bardzo wyolbrzymiamy pewne rzeczy. Zrobienie prezentacji dla dwudziestu osób wydaje nam się okrutnym zmaganiem. Utrata pracy końcem świata i tak dalej. Za każdym razem, gdy zaczniesz się bać, zadaj sobie pytanie. Czym jest? W porównaniu z walką na śmierć i życie.
Myślę, że z takiej perspektywy wszystko wyda ci się łatwiejsze, przyjemniejsze i mniej straszne. W naszych czasach o wolność walczy się pokonując demony, które siedzą w naszych głowach. Musimy walczyć z wymówkami, gnuśnością, lenistwem i wszelkiego rodzaju słabościami. Przestań porównywać się do idealnych ludzi z mitów i frustrować się. Rozpocznij dzisiaj swoją podróż do wolności, zarówno mentalnej, jak i materialnej, i porównuj siebie do osoby, którą byłeś rok temu. Czyż to nie piękne patrzeć, jak rozwija się kwiat twojego umysłu i ciała? Nabierz w codziennym pokonywaniu trudności takiej odwagi, jakiej potrzebował nasz gladiator. Odrzuć strach. Stań się wolny.
Złote myśli. Pomagamy z sukcesem.